Jak zaufać Bogu, gdy wszystko się wali? Zaufanie to jedno z tych słów, które brzmią pięknie. Dopóki życie nie postanowi sprawdzić, co za nim stoi. Łatwo ufać Bogu, gdy modlitwy są wysłuchiwane, drzwi się otwierają, a serce jest pełne pokoju. Ale co jeśli wszystko się wali? Co jeśli czujesz, że tracisz grunt pod nogami, a niebo nad tobą wydaje się zamknięte na cztery spusty? To właśnie wtedy przychodzi prawdziwy test wiary. I nie chodzi tu o pobożne cytaty, które dobrze wyglądają na obrazkach w mediach społecznościowych. Chodzi o wewnętrzną decyzję, często podejmowaną w ciszy, w samotności, w łzach. Boże, nie rozumiem tego, ale i tak Ci ufam. Bo są takie momenty, w których wszystko, co znałeś, rozpada się na kawałki. Może ktoś, komu ufałeś, cię zranił. Może nagle zostałeś sam. Może pojawiła się choroba, śmierć, kryzys, którego nie potrafisz ogarnąć ani logicznie wytłumaczyć. I wtedy wiara już nie jest teorią. Staje się wyborem. Bez wsparcia emocji, bez jasności, bez potwierdzenia, że to wszystko ma sens. W takich chwilach może pojawić się złość na Boga. I wiesz co? To w porządku. Bóg nie boi się twojego gniewu, rozpaczy ani pytań. W Biblii aż roi się od ludzi, którzy krzyczeli do Niego „Dlaczego?” I nie zostali odrzuceni. Wręcz przeciwnie. To często właśnie oni byli Mu najbliżsi. Ale zaufanie w kryzysie nie oznacza, że musisz czuć się dobrze. Czasem to po prostu rezygnacja z ucieczki. To decyzja, by nie zamykać serca, mimo że wszystko ci mówi: zamknij je, nie warto. To wybór, by trwać. Nie dlatego, że masz siłę, ale dlatego, że już nie masz nic, tylko Jego. I może to jest największy paradoks, że właśnie wtedy, gdy wszystko się wali, Bóg ma szansę zbudować coś prawdziwego. Nie religię, nie fasadę, ale relację, taką, której nie zniszczy już nic. Więc jeśli teraz jesteś w miejscu chaosu, bólu albo całkowitego braku sensu, wiedz, że to nie koniec. Właśnie tam zaczyna się prawdziwe zaufanie. Nie na szczycie, ale w dolinie. Nie wtedy, gdy wszystko działa, ale wtedy, gdy wszystko się sypie. To film dla ciebie. Nie z gotowymi odpowiedziami, ale z pytaniami, które mają sens. I z nadzieją, że nawet jeśli nie widzisz Boga, On cały czas cię widzi. Zaufanie to nie uczucie, to decyzja podjęta w ciemności.
Kiedy myślimy o zaufaniu Bogu, często wyobrażamy to sobie jako uczucie, spokój, pewność, ciepło w sercu. Ale prawda jest taka, że w momentach największego kryzysu te uczucia znikają. I bardzo często nie wracają przez długi czas. Nie oznacza to jednak, że zaufanie przestaje istnieć. Wręcz przeciwnie. Właśnie wtedy zaufanie staje się najczystsze. Bo nie opiera się już na tym, co czujesz. Opiera się na tym, co postanowiłeś. To jak decyzja, by kochać, nawet gdy nie czujesz motyli w brzuchu. Albo jak wybranie, by wytrwać w małżeństwie, gdy jedyne, co was łączy, to wspólne łzy. Takie zaufanie nie jest emocją, jest wyborem, jest trzymaniem się obietnicy, nawet gdy nie widać jej spełnienia. W Ewangelii Jana Jezus mówi do Tomasza: błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. To jest zaufanie w ciemności, bez dowodów, bez potwierdzenia, bez wizji lepszego jutra. I właśnie takie zaufanie najbardziej porusza serce Boga. Zobacz, Bóg nie oczekuje od ciebie idealnej reakcji. Nie mówi, masz być spokojny i radosny, nawet gdy cierpisz. On raczej mówi, zostań przy mnie. Nawet jeśli nie czujesz nic, nawet jeśli chcesz uciec, po prostu zostań. Zaufanie to czasem ostatnia rzecz, jaka ci zostaje. Gdy nie ma już planu B, gdy wszystkie inne drogi zawiodły, to wtedy zostajesz z pytaniem, czy Bóg naprawdę wie, co robi? I odpowiedź na to pytanie nie zależy od emocji, zależy od decyzji. Zaufanie w ciemności to akt odwagi. Nie krzykliwy, nie spektakularny, cichy, skromny, ale potężny. To powiedzenie nie widzę drogi, ale wierzę, że Ty ją znasz. To moment, w którym serce nie ma już siły się modlić, ale dusza mówi szeptem: Jezu, ufam Tobie. I właśnie w takich szeptach, bez siły, bez pięknych słów, bez duchowej euforii, Bóg jest najbardziej obecny. Bo wtedy twoje zaufanie nie opiera się już na tym, co On daje, ale na tym, kim jest. Bóg nie prosi, żebyś rozumiał. Prosi, żebyś wierzył. Ile razy próbowałeś wszystko zrozumieć? Rozłożyć życie na czynniki pierwsze, dopasować zdarzenia jak puzzle, znaleźć sens w tym, co bez sensu? To naturalne. Nasz umysł jest stworzony do analizowania, przewidywania, szukania logiki.
Ale są momenty w życiu, i to te najtrudniejsze, kiedy logika zawodzi, kiedy nie ma sensu, nie ma odpowiedzi, nie ma wyjaśnienia, tylko pustka. I właśnie wtedy Bóg nie mówi: zrozum mnie. Mówi: zaufaj mi. To jest ogromna różnica. Bóg nie buduje relacji z nami na naszej zdolności pojmowania wszystkiego. On nie potrzebuje twojej perfekcyjnej teologii. Nie czeka, aż zrozumiesz Jego plan od A do Z. On chce tylko, żebyś trzymał się Jego ręki. Nawet jeśli ta ręka prowadzi cię przez dolinę, którą kompletnie nie rozumiesz. Spójrz na Abrahama. Bóg mówi mu: idź do ziemi, którą ci pokażę. Nie daje mu mapy, nie tłumaczy celu podróży. I Abraham idzie. Albo Hiob, człowiek sprawiedliwy, któremu zawaliło się całe życie. Stracił rodzinę, majątek, zdrowie. Pytał, błagał, szukał sensu. I wiesz co? Bóg nie daje mu prostych odpowiedzi. Daje mu obecność. Pokazuje, że nie musisz rozumieć, żeby być blisko. To może być brutalna prawda. Bóg nie zawsze tłumaczy dlaczego, ale zawsze oferuje kto. Siebie. I to kto musi nam wystarczyć, nawet jeśli nigdy nie poznamy dlaczego. Zaufanie w takich chwilach to nie akt słabości, ale największej odwagi. To powiedzenie: Boże, nie widzę, nie rozumiem, boli mnie to, ale i tak zostaję, i tak wierzę. To nie jest łatwe, to rozdzierające. Ale to właśnie taka wiara, ślepa, niezłomna, często pełna łez, najbardziej porusza niebo. Bo prawdziwa relacja z Bogiem nie opiera się na tym, co rozumiesz. Opiera się na tym, że mimo wszystko nie puszczasz Jego dłoni. Nawet gdy świat ci mówi, że to bez sensu. Nawet gdy twoje serce krzyczy, że to koniec. Biblia nie obiecuje ci, że wszystko zrozumiesz. Obiecuje ci coś lepszego, że nie będziesz musiał iść przez to wszystko sam. Biblia jest pełna ludzi, którzy zaufali w chaosie. Jedną z największych iluzji, jaką często nosimy w sobie, jest myśl, że tylko z nami dzieje się coś nietypowego, że nasz ból to wyjątek, że nasza ciemność to znak porażki duchowej. A tymczasem, gdy otwierasz Biblię, to nie jest księga sukcesów i zwycięstw ludzi, którzy zawsze mieli wszystko pod kontrolą. To księga chaosu, łez, rozbitych serc, decyzji podjętych w mroku. Ale to też księga Bożej wierności wobec tych, którzy nie poddali się nawet wtedy, gdy wszystko wokół krzyczało: nie warto.
Noe budował arkę przez lata, nie widząc ani jednej kropli deszczu. Abraham miał zaufać, że zostanie ojcem, choć biologicznie nie miał prawa do nadziei. Józef był sprzedany przez własnych braci. Siedział w więzieniu, zanim zobaczył, że Bóg pisze z jego życia coś większego. Mojżesz, zanim stanął przed faraonem, spędził czterdzieści lat na pustyni. Dawid był pomazany na króla, ale zanim zasiadł na tronie, ukrywał się w jaskiniach, ścigany jak przestępca. Wszystkich ich łączy jedno. Zaufali nie wtedy, gdy widzieli światło. Zaufali w ciemności, w chaosie, w zawieszeniu. W sytuacjach, w których nikt by im nie zazdrościł. I właśnie dlatego Biblia jest tak prawdziwa, bo pokazuje ludzi podobnych do nas, nie idealnych, ale walczących. Niepewnych siebie, ale trzymających się Boga, nawet jeśli ledwo. I co najważniejsze, to właśnie w takich ludziach Bóg działał najmocniej. Nie w tych, którzy wszystko rozumieli, ale w tych, którzy wbrew wszystkiemu powiedzieli: będę wierzyć. Bo zaufanie to nie komfort. To wybór, który podejmujesz z drżeniem rąk. I Bóg tego drżenia nie odrzuca. On je błogosławi. Jeśli dziś masz wrażenie, że twoje życie to jeden wielki bałagan, że wszystko się sypie i nie ma żadnego sensu, jesteś w idealnym miejscu, by zobaczyć, jak Bóg działa. Bo On specjalizuje się w naprawianiu chaosu. Tylko musisz Mu zaufać. Nie po wszystkim, ale właśnie teraz. W środku tego wszystkiego. Zaufanie zaczyna się od pamięci, przypominania sobie, kim On jest. Czasem, kiedy wszystko się wali, wydaje się, że nawet Bóg się wycofał. Że był blisko, kiedy wszystko grało, ale teraz, w ciemności, zostawił cię samego. To uczucie może być paraliżujące. Możesz mieć wrażenie, że modlitwy idą w próżnię, że niebo jest z betonu, a serce przestaje wierzyć, bo zbyt długo czekało na zmianę. I właśnie w takich momentach kluczowa staje się jedna duchowa umiejętność – pamiętanie. Biblia nazywa to przywoływaniem dzieł Pana. Przypominaniem sobie, kim Bóg już był w twoim życiu. Nie teoretycznie, ale praktycznie. Co zrobił? Jak prowadził? Jak wyciągnął cię, gdy już raz myślałeś, że to koniec?
Psalmista w siedemdziesiątym siódmym psalmie napisał: Wspominam dzieła Pana, tak, wspominam Twoje dawne cuda. To nie była poetycka forma, to był ratunek. Gdy nic się nie układało, gdy dusza była zdołowana, jedyne, co mu zostało, to pamięć. Świadome przywoływanie tego, że Bóg kiedyś już działał. I skoro wtedy był wierny, to dziś też nie zniknął. Pamięć to nie nostalgia, to broń w walce o zaufanie, bo twój umysł może cię oszukać. Twoje emocje mogą ci powiedzieć, że Bóg odszedł, ale twoja pamięć, jeśli tylko sięgniesz głęboko, przypomni ci, że to nieprawda, że On już cię ratował, że już był przy tobie, kiedy nie miałeś siły, że już odpowiadał na modlitwy, które wydawały się beznadziejne. I może właśnie teraz nie chodzi o to, żeby czuć Boga na nowo. Może chodzi o to, żeby sobie Go przypomnieć, żeby nie patrzeć na teraźniejszość jak na wyrok, ale jak na odcinek większej historii, w której Bóg ciągle pisze kolejne rozdziały. I jeśli pamiętasz, jak pisał poprzednie, łatwiej ci zaufać, że ten obecny też ma sens. Zaufanie zaczyna się nie od tego, co widzisz teraz, ale od tego, co pamiętasz, że Bóg już zrobił. I kiedy przypominasz sobie, kim On naprawdę jest, znowu możesz oddychać. Znowu możesz stanąć. I znowu możesz powiedzieć: zaufam ci. Choć nic nie widzę, pamiętam. Nie musisz czuć, by wierzyć. Wystarczy, że się nie poddasz. Jednym z największych błędów, jakie wkradają się w naszą wiarę, jest przekonanie, że wiara musi coś czuć. Że jeśli nie odczuwasz Bożej obecności, to znaczy, że coś jest nie tak. Że jeśli twoje serce nie drży, jeśli nie masz łez wzruszenia ani pokoju jak z modlitwy świętego, to twoja wiara jest pusta. Ale to kłamstwo. I Biblia bardzo jasno to pokazuje. Wiara to nie emocja, to nie stan ducha, to nie fala duchowego uniesienia. To wybór. To codzienne, ciche tak wypowiadane w środku duchowej suszy. Bo będą dni i czasem będą to całe sezony, kiedy nie będziesz czuć absolutnie nic, żadnej radości, żadnej bliskości, żadnej iskry Bożej. I wiesz co? To nie znaczy, że Boga nie ma. To znaczy, że przechodzisz przez duchową noc, w której On działa głębiej niż jesteś w stanie pojąć.
W Ewangeliach Jezus wielokrotnie mówił o wytrwałości. Nie o tym, żeby być pełnym emocji, ale o tym, żeby się nie poddać, żeby się nie cofnąć, żeby trwać. I to właśnie jest esencją zaufania. Nie to, co czujesz, ale to, że mimo wszystko zostajesz. Spójrz na Jezusa w Ogrójcu. To był moment, w którym nawet On, Syn Boży, czuł ogromny lęk. Prosił Ojca, by oddalił kielich cierpienia, ale zakończył modlitwę słowami: nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. On nie czuł pokoju. On nie czuł lekkości. On czuł ciężar nie do uniesienia. A jednak wybrał zaufanie. I to był moment największego zwycięstwa. Jeśli dziś nie czujesz nic, nie jesteś duchowym bankrutem. Jesteś człowiekiem, który wierzy mimo braku dowodów. A to jest wiara, której Bóg nigdy nie ignoruje. Nie musisz czuć. Wystarczy, że się nie poddasz. Że powiesz dziś, choćby przez zaciśnięte zęby: Jezu, ufam Tobie. I jutro powiesz to samo. I pojutrze. Aż w końcu cisza zacznie pękać, a w twoim sercu znowu coś się odezwie. I nie będzie to emocja. Będzie to głęboka pewność, że nawet jeśli nic nie czułeś, nigdy nie byłeś sam. Podsumowanie. Jeśli dotrwałeś do końca tego filmu, to znaczy, że jesteś wojownikiem. Może nie takim, który wygrywa każdą bitwę, ale takim, który wciąż wstaje. I to wystarczy, bo Bóg nie szuka perfekcyjnych. Szuka wiernych. Szuka tych, którzy mimo rozczarowań, bólu, ciszy i niepewności mówią Mu tak. Zaufanie to nie heroizm, to nie duchowa adrenalina. To codzienny wybór, często pełen łez i frustracji. To wypowiedziane szeptem: nie rozumiem, ale nie odejdę. I właśnie w tym szeptanym zaufaniu rodzi się prawdziwa wiara. Nie religijna poza, nie święta poza, ale relacja, która przetrwa burzę. Może dziś nie widzisz nic, może serce boli, modlitwa milczy, a życie się wali. Ale jeśli dziś, nawet bez czucia, nawet bez siły, powiesz: Boże, nadal Ci ufam, to nie jesteś słaby. Jesteś silniejszy niż myślisz, bo prawdziwa siła to trwać wtedy, gdy wszystko każe ci zrezygnować. Zaufaj Bogu nie dlatego, że wszystko rozumiesz, ale dlatego, że On cię nigdy nie zostawił.
I nie zostawi. Nawet jeśli teraz tego nie czujesz. A jeśli ten film dał ci coś, czego potrzebowałeś, nie zostawiaj tego dla siebie. Zostaw komentarz, udostępnij, zasubskrybuj. Może właśnie dzięki temu ktoś inny, kto dziś się wali, usłyszy jedno zdanie, które go podniesie. Widzimy się jutro. Codziennie. Z Bogiem.